Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę i powiem co nieco o multi i demultiplexerach. Może zacznę od tego, jak je rozróżnić. Schematy zwykle wyglądają tak, że rysujemy prostokąt i mamy albo w tą stronę taki trójkąt, albo w drugą. I to yy, jakby chodzi o to, że tu gdzie mamy tutaj tą końcówkę, ten wierzchołek, no to jest wejście, tak? I to pokazuje, że tu są wyjścia. I tu zupełnie na odwrót, tak? Są, jest wiele wejść i jedno wyjście. I teraz jak zapamiętać, który jest multi, a który demultiplexer? Ogólnie ja zapamiętuję to tak, że demultiplexer zaczyna się od litery D. A do litery D podobne jest bardziej ten kształt, czy ten? No wiadomo, że ten. Wystarczyło jakby zapisać O. Jest podobny do D. I dlatego to właśnie nie jest demultiplexer. Wystarczy zapamiętać, że nie jest podobny do litery D. Czyli ten drugi. To jest demultiplexer. Czyli mamy jedno wejście i wiele wyjść. A to jest multiplexer, bo jest podobny do litery D. Czyli mamy wiele wejść i jedno wyjście. I teraz patrząc na ten górny, no to który z nich to jest? Pamiętamy, że tu widać, że wierzchołek to tak jakby wejście, czyli tu mamy wejście, możemy sobie dorysować schematycznie i widzimy, że to nie jest podobne do litery D, czyli jest to demultiplexer, tak? Zapiszę jeszcze na dole, że to jest podobne do demultiplexera, czyli to jest multiplexer, a to demulti. Skrótowo to jest demux i mux się na to mówi. Tak, możecie się spotkać z takim nazewnictwem właśnie. Dobra, i teraz po kolei. Yy, w demultiplexerze mamy jedno wejście, tak? Tu mamy akurat taką bramkę i chodzi o to, żeby doprowadzić tutaj na wejście wartość jeden, żeby działało. Czyli jak mamy możliwość wprowadzania zero i jeden, to wprowadzamy jeden. I tu może być różna bramka, może być tylko negacja, może nie być nic. Chodzi o to, żeby mimo tego, co tu będzie, żeby tu na wejściu była jedynka. No dobra, to jak mamy taką bramkę AND, to co zrobić, żeby była jedynka? Z tablicy prawdy muszą to być dwie jedynki wpuszczone, a tu mamy negację. Czyli z obu wejść, na oba wejścia musi podać zera. Czyli tutaj i tutaj musimy podać zera, tak? Sygnał zero. I to może być też, czasami wystarczy tak zapisać na różnych y, kolokwiach, sprawdzianach, że to po prostu wchodzi zero, żeby tutaj na wyjściu była jedynka. I to mamy wyjścia. Też y, są różne możliwości. Czasami te wyjścia są zanegowane, czasami nie. Jak są zanegowane, no to jakby te wyjścia są zerami. I to trzeba potem pamiętać w zależności od funkcji, które mamy. Jak są zanegowane, to zera. Jak nie są zanegowane, czyli gdyby były po prostu zwykłe wyjścia, to byłyby jedynkami.
I y, tutaj po lewej stronie mamy schemat, żebyście sobie nie myśleli, że to jest zwykły taki prostokąt, taka puszka, bo w środku jest zbudowana właśnie z takich bramek, nieco skomplikowanych, połączone. Chodzi o to, że jest to bardzo proste, demultipleksery i multipleksery są bardzo proste i są stworzone, żeby uprościć i przyspieszyć yy, te wszystkie zapisy za pomocą takich bramek. O, jakby gdybyśmy to mieli rysować aż takimi bramkami, to znacznie prościej jest właśnie za pomocą multi i demultiplekserów. I możemy się mm, wzorować na tym, ale nie musimy nawet wiedzieć, jak to w środku działa. Chodzi o to, że pamiętamy, tu jest wejście, gdzie musi być zawsze jedynka, a tu są zera albo jedynki, w zależności czy są negacje, czy nie. I jeszcze mamy wejścia z dołu. Pod te wejścia z dołu podpinamy nasze x-y. Jak mamy funkcję i mamy na przykład x trzy, x dwa, x jeden, x zero, no to zawsze ich kombinacje, tak? Czyli jak gdybyśmy właśnie mieli opisać je binarnie wartością, no to mamy jeden, dwa, cztery, osiem, nie? No i podpinamy. Gdy możemy mieć jakąś funkcję z czterema zmiennymi i wtedy po prostu podpinamy tu x trzy, x dwa, x jeden, x zero. I gdy mamy podpięte, to yy, patrzymy na to. A zero, no to jest tak jakby dwa do zerowej, dwa do pierwszej, dwa do drugiej, dwa do trzeciej. Czyli odpowiada wartości właśnie tak binarnej jeden, dwa, cztery, osiem. I teraz, jak jakby połączyć te wyjścia z tymi wejściami? Załóżmy, że chcemy wziąć pod uwagę to wyjście Y dziewięć, tak? No to co robimy? Y dziewięć, no to zapiszemy w postaci binarnej, że to jest Y, a wezmę to może w nawias, w postaci binarnej to jest jeden, zero, zero, jeden, tak? To jest nasza dziewiątka. I teraz tutaj na dole też nie mamy żadnych negacji, czyli one są domyślnie jakby jedynkami. No to jak mamy jedynkami, tu mamy cztery wyjścia i tu mamy cztery cyfry. No to jakby to zapisać? To by było, że x trzy, x dwa, x jeden, x zero. No i jak domyślnie one są jedynkami, no to tu nam się nie zgadzają tylko te środkowe, bo te są jedynkami, a powinny być zerami. I co robimy? Negujemy. I teraz mamy dokładnie to samo. Jak wprowadzimy coś takiego, to mamy po prostu jakby aktywowane wyjście Y dziewięć, które z założenia jest zerem. Tutaj, bo są negacje. Tak po prostu odwołujemy się do tych wyjść. Dobra. I to jeśli to są takie zupełne podstawy, jeśli chodzi o demultiplekser. A tu mamy... Aha, i on jest szesnastobitowy, tak? Ponieważ mamy szesnaście wyjść, no i cztery wejścia. No jak są cztery wejścia, no to kombinacja jest właśnie szesnaście, dlatego jest szesnastobitowy. Dobra, a to jest multiplekser ośmiobitowy, bo mamy osiem wejść. To jest ta druga sytuacja, o której wspominałem, że mamy To jest w postaci bardziej przybliżonej do D, czyli to jest multiplekser. Mamy dużo wejść, osiem, dlatego jest ośmiobitowy i trzy wejścia. E, i trzy jakby wejścia, którymi możemy zaprogramować te, ten nasz multiplekser. I możemy zapisać x dwa, x jeden, x zero. I teraz odwo-, odwołujemy się do na przykład D pięć wejścia, tak? D pięć, no to w postaci binarnej to będzie jeden, zero, jeden, tak? Tutaj znowu domyślnie mamy jedynki, czyli to będzie, zapiszemy x dwa, x jeden, x zero i jak tu mamy jedynki, w środku zero, no to negujemy. I to jest nasze D pięć, żeby się do niego dostać. Ok. Tutaj możemy zobaczyć, że z przodu nie ma negacji, nie ma kółek, więc domyślnie one są czym? Jedynkami wejścia. Tutaj to jest wejście zasilające z góry i tu widzimy, jest kropka, jest negacja, czyli żeby to działało, to tak jak wcześniej musi być wprowadzona jedynka, a że jest negacja, to tu musi wejść zero. Czyli na przykład no, no po prostu tu wprowadzimy zero, żeby tu już na wejściu tego zupełnym była jedynka, żeby to działało w ogóle. I tu mamy wyjścia i możemy zobaczyć, bez negacji, no to są, wychodzą jedynki, a z negacją to wychodzą zera. I to jest ośmiobitowy. Oczywiście tak samo jest szesnastobitowy, cztero, dwubitowy może być. I w kolejnych filmach właśnie pokażę, jak minimalizować, jak przechodzić z tych szesnastobitowych do czterobitowych i przeanalizować różne funkcje na tych demulti i multiplexerach. Tu mamy jeszcze pokazany schemat, jak to wygląda w środku czegoś takiego. Także mamy te nasze wejścia. Tutaj mamy nasze xy, które tu są opisane akurat A, tak jak tutaj. I one są bramkami N wszystkie połączone. I na wyjściu są... Tutaj są akurat na wyjściu właśnie norem. I jak mamy nasze Y niezanegowane, no to widzimy, że tu jest negacja, tu jest kolejna negacja, czyli wyjście Y jest jedynką. Musimy po prostu zapamiętać, gdzie są jedynki. Jak nie ma negacji, to są jedynki, jak są negacje, to są zera. I to chyba z podstaw tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.